Cześć moi kochani, witam wszystkich, z tej strony Jarek z Lubię Komiksy. Ostatnio byłem trochę mniej aktywny. Pewnie część z Was zauważyła, część może była zadowolona, bo tych materiałów było mniej. Moje plany też się pokrzyżowały. No a niestety spowodowane było tym, że dopadł mnie COVID po prostu. Dopadł mnie COVID. Nie było to smaku węchu, bo to akurat miałem, ale poszło w tą drugą stronę. No i technicznie, fizycznie nie byłem w stanie <clears throat> za bardzo nic robić. <clears throat> Najpierw to były ogromne bóle głowy i mięśni. Jeszcze takich w życiu nie miałem. Dreszcze, zimne poty. Nie mogłem wstać z łóżka w ogóle. Jak wydawało się, że zaczyna się robić troszeczkę lepiej, no to wtedy to, co najgorsze jest w tym covidzie teraz, czyli taki troszeczkę jakby brak tchu. Czujesz, że oddychasz, nabierasz te powietrza w płuca, ale to nie jest to, co byś chciał. No i wtedy zaczyna się panika. Czy zaraz szpital, czy nie, no już raz karetka była ze mną w kontakcie, także, ale udało się. Jakoś wyszedłem na prostą. Po konsultacji z lekarzem udało się jakoś to wszystko uspokoić. No i jestem. Teraz jeszcze troszeczkę żołądek doskwiera, bo to też jest element covidowy, ale dziś pierwszy raz tak <clears throat> użyjmy takiego określenia, że czuję się na tyle, żeby siąść i do was coś powiedzieć. A tak naprawdę to wszystko mi się zaczęło w poniedziałek, zeszły poniedziałek, czyli już no prawie 2 tygodnie. Nie udał mi się przez to zaplanowany wyjazd 20 listopada na Warszawę, na imprezę Niech żyje komiks, którą chciałem nagrać. No przykro mi. <clears throat> Chciałem z tego miejsca też przeprosić wydawnictwo Lost in Time, gdyż mam jedną pozycję, którą mi dali do recenzji, Horacio D'Alba, i po prostu przeczytałem, ale nie byłem w stanie nic nagrać. Myślę, że teraz jakoś uda mi się i zrobię tego recenzję. Świetny komiks, naprawdę. Mam też paczkę od Egmontu, jakieś kilka nowości z listopada. Też jeszcze nie otwierałem, mimo że od wczoraj leży i też będę chciał otworzyć. Zobaczymy, co tam mi się udało dostać. Także powoli, powoli wychodzi na to, że wracam do żywych do Was. No i znowu coś zaczniemy publikować. I może to był też taki dobry moment, że te materiały nie były codziennie. Wy trochę <coughs> przepraszam Was, odetchnęliście.
I spróbujemy, może się uda, także właśnie co drugi dzień teraz te materiały będę wrzucał, żeby mieć troszeczkę więcej czasu na zregenerowanie sił, bo jednak ten COVID sieje spustoszenie i czuć, że to jest osłabienie. To nie jest już ten sam organizm, co był. Z tego da się oczywiście jak najbardziej wyjść, jakieś leki i tym podobne rzeczy. Najważniejsze, że najgorsze wydaje się za mną, ktoś tam nade mną czuwał, <laughs> żeby mógł też między innymi dla Was robić materiały. Także dzisiaj spróbuję coś wrzucić, cokolwiek, co mi się uda. Przez ten weekend jeszcze jakieś takie może coś zaległe właśnie, bo te zaległe materiały, które nagrywałem wcześniej tak na zaś, gdyby trzeba było, to właśnie były dodawane dla Was, żeby nie było takiej stagnacji. I oczywiście Sylwkowi dziękuję, że ta ikonka, miniaturka Batman Fundament Fortnite, to on ją zrobił, bo wtedy ja po prostu nie byłem w stanie. Powiedziałem mu: Sylwek, nie jestem na siłach, potrzebuję wsparcia, także siadł, 5 minut, odwalił robotę. Także dzięki, Sylwek. Dobrze, moi kochani, tyle z mojej strony. Będziemy teraz na bieżąco. No i oczywiście w kontakcie. Trzymajcie się. Cześć.